Cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie na kanale Nejtolina. Właśnie zrobiłam sobie kawkę, byłam na chwilę w pracy, ale okazało się, że klientka się źle poczuła, no i niestety nie mogła się zjawić na wizycie. Niestety zostawiłam telefon w pracy i tego nie widziałam. No ale dobra, mam blisko, więc nie ma tragedii. Wróciłam właśnie na kawkę, mam troszeczkę czasu, więc posprzątam troszkę w domu, bo jest masakra. Znaczy może nie masakra, ale wiecie, nie sprzątaliśmy teraz w weekend, więc troszkę tych kłaków się nazbierało. Tak teraz patrzę, że strasznie urosły mi włosy, bo ogólnie nie chodzę w kucykach, tylko raczej w koku z tyłu spiętym, więc nie widzę w sumie za bardzo różnicy. Ale już wczoraj właśnie napisałam do pani jednej fryzjerki, czy mogłaby mi ściąć włosy, bo już są mi za długie. Bardzo mi się spodobała w ogóle taka krótka fryzura. Dużo lepiej się w niej czuję i też um, mniej czasu zajmuje mi, jeśli chodzi o mycie. E, nie muszę suszyć, wiem, że nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale nie suszę już na noc włosów, bo zauważyłam, że jak suszę włosy, to później strasznie mi się przesusza skóra głowy, bo też mam suszarkę taką, wiecie, do dupy <laughs> trochę, ale to już swoją drogą. E, strasznie mi później sterczą tutaj włosy takie krótkie, a jak nie wysuszę, to one są po prostu takie ładne, błyszczące, ulizane. E, także zdecydowanie lepiej. A z takich nowości, co u nas, to niedługo lecimy w jedno miejsce fajne na kilka dni. Taki szybki city break, tak już nie mogę się doczekać. Totalnie nie spodziewałam się takiego miejsca, bo w sumie nigdy o nim nie słyszałam, jeśli chodzi o takie już moje samodzielne wyjazdy. Kiedyś pamiętam, że z rodzicami mieliśmy lecieć właśnie w to miejsce na wakacje, ale coś tam wtedy nie wyszło, poleciliśmy wtedy gdzie indziej. A to miejsce jeszcze nie zostało przeze mnie odwiedzone, także jestem bardzo podekscytowana. Mam nadzieję, że będzie pogoda, bo wczoraj sprawdzaliśmy, no i tak Jak wcześniej sprawdzałam, to miało być szesnaście stopni, tak do szesnastu stopni w dzień, a teraz jak sprawdzaliśmy, to w następnym tygodniu ma być dziewięć i ma padać deszcz. No ale nie ma co się załamywać i tak fajnie, że w ogóle gdziekolwiek się wybieramy. Dorwałam bilety w naprawdę bardzo dobrej cenie, bo teraz te bilety kosztują dwa razy tyle. Nie, nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że mi się wyświetlają takie ceny po tym, jak ja już kupiłam, żebym się, wiecie, cieszyła. Ale wydaje mi się, że nie, bo też rezerwuję przez prywatną przeglądarkę, um, taką, wiecie, incognito. I też właśnie dużo osób chciało, żebym e, powiedziała, jak ja rezerwuję właśnie takie wyjazdy. E, także mam w planach też nagrać, nie wiem, czy film, czy rolkę. Dajcie mi znać, jeśli możecie, jaka opcja by była dla Was najlepsza, bo naprawdę można w fajne miejsce polecieć, e, o którym się nawet nie ma pojęcia, że, że jest, tak jak ja teraz totalnie zapomniałam o tym, że jest takie miejsce. I później sprawdziłam sobie na takiej grupce podróżowanie jakieś tam, coś tam, coś tam, że naprawdę bardzo dużo osób poleca i ani jednego złego słowa o tym miejscu nie słyszałam. W przeciwieństwie do Rimini na przykład jak byliśmy, to dużo osób mówiło, że jest tam niebezpiecznie, że trzeba uważać i tak dalej, chociaż my tego nie doświadczyliśmy na szczęście. Też może dzięki temu, że nie byliśmy w centrum, <clears throat> tylko trochę na uboczu, gdzie było naprawdę super. Jak coś, to polecam właśnie Rimini. Jak ktoś by chciał jakiś namiar na hotel, bo mieliśmy super miejsce w dobrej lokalizacji, niezbyt drogie, to piszcie śmiało. Ja mogę z czystym sumieniem polecić. Też mogę, nie wiem, może nagrać coś w sumie o Rimini, bo nie wiem, ja jakoś nie widziałam za, za dużo takich informacji. Szukałam na jakichś takich grupkach i na blogach podróżniczych. No a wracając do tematu, to właśnie jedziemy z samymi plecakami pierwszy raz, bo ostatnio jak lecieliśmy, to wykupiłam opcję z jedną małą walizką plus dwa plecaki. Teraz stwierdziłam, że w sumie lecimy tylko na kilka dni, więc bez sensu ta walizka, zwłaszcza że no nie ma lata, więc wiecie, no też się nie będę przebierała trzydzieści razy. Tak jak na przykład lubię w lato się ubierać fajnie, gdzieś tam na wakacjach, jakąś sukieneczkę, drugą sukieneczkę, spodenki, spódniczkę, jakieś tam, wiecie, duperele. Tak tutaj no już nie będę kombinować. Mamy w planach zamówić jeden plecak, znalazłam już na Allegro w fajnej cenie, także jeszcze nie zamówiłam i też nie zarezerwowałam noclegu. Jedna osoba mi też mówiła, żebym poczekała po prostu, nie wiem jakie wy macie doświadczenia związane z na przykład z Bookingiem, albo może macie jakieś inne fajne strony do polecenia. Ale właśnie dostałam informację, że czasami Booking przesyła jakieś fajniejsze oferty, jakieś na przykład zniżki, jeśli widzi, że interesujemy się danym miejscem, a jeszcze go nie wykupiliśmy. Także ja czekam, bo w sumie jest jeszcze trochę tych noclegów, nie został jeden, także mam nadzieję, że coś fajnego jeszcze w fajnej cenie wskoczy. Moja znajoma ostatnio była na Malcie na sześć dni ze śniadaniem w fajnym hotelu, tylko to było w styczniu, na przełomie stycznia i lutego, za chyba tysiąc sto złotych od dwóch osób.
Także ja w ogóle nie mam pytań. I naprawdę, jeśli ktoś ma możliwość, nie wiem, nie ma jeszcze dzieci, które, nie wiem, potrzebują być w lepszym standardzie czy coś, to naprawdę zachęcam korzystać. I jeszcze ostatnio oglądałam jakiegoś vloga z Rzymu i powiem szczerze, że myślałam, że teraz jest taki sezon, że nie ma aż tak dużo ludzi, ale jak sobie popatrzyłam, <laughs> ile tam jest osób, przepraszam, ale to telefon firmowy, ile tam jest osób, to po prostu nie wiem, czy, czy mi się to podoba. W sensie domyślam się, że na przykład w lato to tam się nie da przejść, więc lato to totalnie odpada, chociaż bardzo bym chciała zobaczyć Rzym. Mimo tego, że mam trochę uraz do Włoch, bo po prostu z doświadczenia widzę, że tam jest strasznie brudno. Mam nadzieję, że na przykład w Grecji nie jest aż tak brudno, ale Włochy, tam gdzie byliśmy, byliśmy na Sardynii i w Rimini, to było naprawdę brudno. Chociaż w Rimini, w tym regionie, gdzie my byliśmy, naprawdę było super, tylko to też jest związane z tym, że był tam remont i jest bardzo dużo śmietników, jest tam posprzątane, było ewidentnie przygotowane świeżo pod turystę. Zaraz zatłukę tego. Zaraz nie wytrzymam z nim. Słyszycie to? To Benek. W tym kącie drapie cały czas po prostu. No nie wytrzymam. Momencik. Dobra, już sprawa załatwiona. Już oczywiście powyciągał jakieś kłaki, nie wiadomo skąd, no ale dobra. W każdym razie to miejsce, w którym byliśmy, zostało w ogóle zmienione totalnie. Miejsce przeszło ogromne zmiany. Był tam ogromny remont całego, um, całej tej promenady. Ale to już Wam mówiłam na filmie, jak tam byliśmy, także zachęcam do obejrzenia. No ale było naprawdę super i bym chciała tam kiedyś wrócić. Może w troszeczkę w inne miejsce, chociaż ja już jak mam takie sprawdzone właśnie miejsca, to lubię jeździć w te rejony pod względem bezpieczeństwa, jeśli chodzi o ludzi, bo na przykład gdybym, gdybyśmy mieli hotel bardziej w głębi, nie przy samej tej, przy samym tym pasażu, tym do spacerowania, to powiem szczerze, że bym się bała tamtędy chodzić. Było bardzo dużo dziwnych ludzi, którzy po prostu cały czas się na nas patrzyli i w ogóle nie wiem, czym to było spowodowane. Znaczy wiadomo, no bo byliśmy turystami i tak dalej i to widać, tubylcy wiedzą, kto jest turystą, a kto nie. Ale było to dosyć dziwne i niekomfortowe, zwłaszcza wieczorem to było takie trochę przerażające. A gdybyśmy jeszcze mieszkali w ogóle w centrum, powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy bym wieczorem wyszła tam na miasto. Także to miejsce, w którym byliśmy, naprawdę było super, były fajne knajpki, była super plaża, nie było jeszcze dużo ludzi, byliśmy tydzień przed rozpoczęciem sezonu i pogoda była naprawdę fajna. Jeśli chcecie takie jakieś, nie wiem, w postaci rolek właśnie, czy jakiegoś takiego całego filmu, chociaż nie wiem, czy film będzie taki przejrzysty, bo rolkę to mogę stworzyć z każdym po prostu miejscem i z konkretnymi miejscami, gdzie spaliśmy, jeśli byście chcieli. Także koniecznie dajcie znać w komentarzu, może ktoś skorzysta, bo fajnie by było yy, mieć już taką zaplanowaną podróż. Po prostu kupuje się bilety, kupuje się miejsce noclegowe, także dajcie znać. Ja z chęcią coś takiego zrobię, to nie jest jakieś mega czasochłonne, a może komuś po prostu pomoże to w planowaniu jakiegoś super wyjazdu. I może Wy też mi polecicie jakieś później fajne, jakieś później fajne atrakcje, których nie widziałam i będę miała po prostu okazję, żeby wrócić w to miejsce i przeżyć przygodę jeszcze raz. Zabieramy się za sprzątanie. A w ogóle nie powiedziałam Wam, ta szklanka jest zamówiona z AliExpress i naprawdę jest super ekstra. Zapłaciłam za nią chyba niecałe dwadzieścia złotych. Kupiłam też przyjaciółce jedną na spróbowanie i naprawdę jest przepiękna. Ja w ogóle się jaram takimi rzeczami, więc polecam. I przyszła bardzo dobrze zapakowana, także przyszła w całości. Czas ogarnąć ten syf. Dobra, i posprzątane. Nagrywam wam telefonem, bo tutaj mam tą opcję powiększenia kadru. Tak wygląda nasza nowa kanapa. Bardzo mi się podoba. Ona jest w ogóle modułowa, więc każdą z tych części można odłączyć. Tą pufę też y, można przyłączyć. Na razie stoi tak, bo nie mamy filców jeszcze przyczepionych od dołu, a troszkę rysuję podłogę. Ale tak to wygląda. Stół jest do wymiany, będzie prawdopodobnie okrągły. Krzesła wylatują do mnie do pracy, bo muszę zmienić, a akurat mam tyle sztuk, co potrzebuję. Więc krzesła będą inne. Kuchnia będzie przesunięta o tak i tu wyląduje stół. I jak zrobimy to, to będziemy robić spiżarkę, także mam nadzieję, że jak najszybciej uda się to zrobić. Chciałabym też wymienić te lampy, bo troszkę mi już nie pasują do tego wnętrza, chociaż dajcie znać, co myślicie. No ale udało mi się szybko posprzątać. Jeszcze Wam pokażę, co zamówiłam ostatnio z Zary. Może Wam się coś spodoba.
Powiem Wam, że teraz spojrzałam się w lustro i tyle, co ja znajduję u siebie siwych włosów ostatnio. To jest po prostu dramat. Teraz znalazłam tutaj. Oczywiście się go pozbyłam. Ale spojrzałam, że tutaj też mam. Mm, a nie chciałam już farbować włosów. Tak, chciałam zejść z, na swój kolor z tych jasnych. A już się okazuje, że chyba będę musiała pofarbować całą głowę. Żeby nie było tego widać. Nie wiem, czy to jest normalne, ale po prostu jestem w szoku. Mam dwadzieścia pięć lat zaraz, a już mam siwe włosy. I to nie jest, że jeden siwy włos, tylko już tu jest ich, ich kilka. Już pozbyłam się chyba trzech, <laughs> więc wiem, że to jest błędne koło, bo one i tak się będą pojawiały, ale jeden był cały siwy. Ostatnio wyrwałam takiego, który się zaczynał siwieć, więc no. Także chyba muszę się na, zapisać na, również na koloryzację tych włosów, a nie tylko na ścięcie. Dobra, zmykam do pracy, a potem widzę się z Wami e, I pokażę Wam, co kupiłam w Zarze. Ja akurat te rzeczy oddaję, dwie rzeczy zostawiam, ale może Wam coś się spodoba, bo jeszcze jedne spodnie mi się bardzo podobały, ale są do mnie za duże. Już kolejny dzień i zaraz Wam pokażę obiecane rzeczy z Zary. Nie jest ich dużo, ale może coś Wam się spodoba. Ja chcę tylko zaznaczyć, że wczoraj tu sprzątałam <laughs> i było tak czysto. I znowu to samo. Pierwszą rzeczą są takie krótkie spodenki. One są takie eleganckie bardziej. Podobają mi się, mają fajny materiał, taki sztywniejszy, więc ładnie tutaj tak odstają po bokach, tworząc taką ala spódniczkę. Zamówiłam też teraz dłuższe, bo wcześniej miałam takie upatrzone dłuższe, ale niestety się wyprzedały, a te są zdecydowanie za krótkie do pracy. Chciałam właśnie takie elegantsze, ale tak na co dzień gdzieś tam jak ktoś potrzebuje coś takiego bardziej wyjściowego, to bardzo ładnie to wygląda i są to spodenki, a nie spódniczka, więc fajnie się to prezentuje, ale u mnie idzie to do zwrotu. Drugą rzeczą to są takie dżinsy, one mają rozcięcia po bokach, od wewnątrz. Fajnie by wyglądały, jakby były takie jak te z H and M-u, jakby były z tej strony rozcięcie. Ja sobie zamówiłam też takie czarne i czarne zostawiam. Pokazuję już Wam numer referencyjny. A to numer tych czarnych, krótkich spodenek. Głównie to zamówienie złożyłam, bo spodobały mi się te spodnie, ale skórzane, u znajomej. Ale są dla mnie za duże, to jest rozmiar trzydzieści sześć i są takie luźniejsze, a jeszcze się rozejdą, więc chyba zamówię sobie na próbę trzydzieści cztery. A tak sobie myślę, czy ja w nich będę chodzić. Tak jak mówiłam, zamówiłam jeszcze czarne tamte rozszerzane spodnie i jeszcze zamówiłam sobie taką, taki sweterek czarny, to jest jako sukienka, ona jest gdzieś do, prawie do kolana, troszeczkę krótsza. Taka zwykła czarna sweterkowa sukienka. No, a jeśli chodzi o włosy, to właśnie umówiłam się z panią na nie tylko cięcie, ale też koloryzację, także myślę, że skrócimy dotąd i pomalujemy już na brąz, żeby już też to wyrównać. No i tak jak Wam mówiłam, siwe włosy wyszły i mnie to przeraziło, bo wcześniej naprawdę nie zwracałam w ogóle na to uwagi. Myślałam, że to mam pojedyncze, a jak sobie później przejrzałam tutaj przy skroniach i z tyłu, to jest masakra. Nikt mi tego nigdy nie powiedział, więc muszę się tego pozbyć i umówiłam się do fryzjera na koloryzację, także też Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Dobra, już wstępnie ogarnęłam. Chciałam Wam pokazać, nad czym robimy naleśniki. Ostatnio przytargałam taką maszynę do naleśników z domu rodzinnego i mega nam się sprawdza. Tutaj do tego jest taka packa i nią się rozprowadza naleśnika i nie przywiera, bo to też chyba jest teflon, więc super się sprawdza coś takiego. Tu się ustawia moc No i szpatułką się przekręca.
Ostatnio mam fazę na czosnek. Akurat mam troszkę inny, mam czosnek marynowany, kupiłam w Lidlu, ale lepszy jest czosnek w oleju. Po prostu uwielbiam to, do jakichś kanapeczek. Uwielbiam sobie zrobić kanapkę, mam chleb żytni z Lidla, jest taki fajny z niskim indeksem glikemicznym, także polecam. Do tego nakładam sobie taki serek, myślę, że kojarzycie go. I do tego właśnie sobie dodaję czosnek z boku. Wczoraj jeszcze kupiłam, zaraz Wam pokażę co. Takie kapary, ale one są takie z takim ogonkiem, wygląda trochę jak oliwka. Boże, jakie to jest dobre. Ja to gdzieś jadłam w jakiejś restauracji, wali do potrawy i naprawdę to połączenie jest super. Ostatnio uwielbiam takie rzeczy jeść, a ten czosnek to pochłonęłam jeden słoiczek w dwa dni. Ja kupuję się w sklepie, ale właśnie w Lidlu nie widziałam tego w oleju, a tego przerobiłam właśnie, bo on jest z octem yy, głównie. A nie, jest z woda, sól, cukier i kwas cytrynowy, czyli nie ma tu octu. E, ale jest taki średni, nawet jak otworzyłam, to był taki, taki właśnie taki kwaśny, a ten w oleju jest taki delikatny. Miałam jeszcze tą zalewę po czosnku w oleju i wlałam tutaj po prostu, także jest przepyszny. Polecam to i kapary. Tylko kapary właśnie takie te duże, nie te małe, bo te małe takie są suche jak rodzynki, <laughs> takie trochę przypominają.